Hejka, zostawcie suba i lajka, a my przechodzimy do filmu. I chciałam tylko poinformować, więc będę pokazywać tylko zeszyty moje i różne długopisy i ołówki. Dobra, już się trochę w miejsce inne przeniosłam. Ogółem mam tyle zeszytów, mega dużo, więc je pokażę. Sorry za taką słabość, jakość znaczy, ale no cóż. Pierwszy zeszyt to jest taki palmę i on jest do techniki i on jest w kratkę. Drugi zeszyt to jest taki i on jest do historii. Trzeci zeszyt no to do geografii wiadomo. Taki do angielskiego, taki do biologii, taki do matematyki i taki do polskiego. I teraz Wam pokażę moje zeszyty, które mam trzy i nieużywane. Takie wiecie, zapasowe. Dobra, ja już jestem. Ten mam do polskiego, ten do matematyki i ten do polskiego. Bo tu ma 96 kartek, tu ma 96 kartek, a tu ma 60. I ogółem te wszystkie zeszyty są 60 kartek, oprócz zeszyt do matematyki i ma on 96 kartek. Teraz przechodzimy do bardziej takich pisemnych rzeczy. Dobra, pierwszą rzeczą to jest taki długopis, którego mam nawet z wakacji i on jest fajny i on pisze na niebiesko. Kolejną rzeczą jest to cienkopisy takie pachnące. Truskawka, jagoda, pomarańcza i jabłuszko. Kolejna rzecz jest to taki bardziej matematyczne, czyli linijka, akierka i kołtomierz. Kolejną rzeczą jest to coś do klejenia, czyli kleje. Kolejną rzecz to jest, no, zwykłe takie kleje. Kolejną rzeczą jest to coś do temperowania, czyli temperówka, taka już zwykła różowa. To jest na cienkie i na grubie kredki lub ołówki. Kolejną rzeczą jest to takie jakby zakreślacze, takie trzy. I kolejne zakreślacze to taki jeden lodzik i taki jeden malutki oraz dwu taki o. Kolejną rzeczą jest to coś do wycinania, czyli nożyczki. Kolejną rzeczą jest to takie dwa ołówki pachnące, jedno kola, a druga Chłodna mięta. Kolejną rzeczą jest to taki flamaster żółty z Bika. I ostatnią rzeczą to jest to gumka. Także to wszystko, mam nadzieję. A i jeszcze piórnik. Tutaj jest taki piórnik i w tym piórniku mamy kredki i flamastry. Znaczy tutaj mamy kredki same, ścieralne i w ogóle. A tutaj mamy mazaki. A i tu jeszcze mam, chciałam pokazać, że tu mamy takie karteczki i takie nożyczki, więc to wszystko. Mam nadzieję, że się Wam spodoba, a w następnym odcinku Wam pokażę, jak wygląda mój zeszyt do geografii, więc pa! Zostawcie suba, lajka i dzwoneczek, żebyście nie ominęli żadnego filmu, a my widzimy się jutro.